Dzień dobry, moim gościem jest Mariola Łodzińska, wiceprezes Naczelnej Rady Pielęgniarek i Położnych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Porozmawiamy dzisiaj na temat trudnej sytuacji pielęgniarek podczas epidemii koronawirusa, które pracują w hospicjum i w domu pacjenta. Wiemy, że są one bardzo hejtowane przez społeczeństwo. Z jakimi sytuacjami, w jakich sytuacjach najczęściej dochodzi do agresji?
Pacjenci, którzy przebywali w szpitalach, ze względu na sytuację epidemiologiczną, no w większości musieli zostać wypisani ze szpitala do domu. I tą, y, tych pacjentów opieką objęły nasze koleżanki, które pracują w hospicjach domowych, w opiece długodomowej, w opiece paliatywnej. Y, W związku z czym y, sytuacja była też trudna na początku epidemii ze względu na braki oczywiście środków ochrony osobistej, braki środków dezynfekcyjnych, maseczek, no, brakowało wszystkiego. Staraliśmy się jako Naczelna Rada pozyskać te środki z Ministerstwa Zdrowia i udało się, ponieważ poszły trzy transze środków ochrony i, i środków dezynfekcyjnych. Myślę, że sytuacja troszeczkę się ustabilizowała, natomiast nasze koleżanki najczęściej, najczęstszymi problemami, które, z którymi się spotykały, to był problem nieinformowania pielęgniarek o tym, że na przykład w domu przebywa pacjent albo z kontaktu z koronawirusem, bądź wrócił z zagranicy, bądź jest zakażony, bądź na kwarantannie, bo od tego, od tej informacji zależy, jak pielęgniarka ubierze się do tego pacjenta, bo oczywiście ona musi dbać o bezpieczeństwo pacjenta, ale również o własne bezpieczeństwo, żeby nie stać się oczywiście później ofiarą tego koronawirusa.
A jeżeli chodzi o hejt, to w jakich sytuacjach najczęściej pielęgniarki są hejtowane? Czy to są sytuacje, w których powiedzmy kupują leki pacjentom w aptece, robią im zakupy?
Tak, ja rozmawiałam z koleżankami, te, które pracują w domu z pacjentami, bo ci pacjenci naprawdę no, zostali tylko na łasce, że tak powiem, naszych koleżanek, pielęgniarek i położnych. Czasami no, ta opieka społeczna również nie była wydolna w związku z, z tym, z takich czysto ludzkich odruchów robiły pacjentom nasze koleżanki zakupy, robiły, wykupowały leki nie tylko te, które wynikały z jednostki chorobowej, ale również jakieś inne, które były potrzebne w danej chwili pacjentowi. W związku z czym jako Naczelna Izba występowaliśmy do ogólno, znaczy do Naczelnej Izby Aptekarskiej, do, również do prezydentów miast, o to, żeby pielęgniarkom umożliwić robienie zakupów bez kolejki, nie tylko dla pacjentów, ale również dla swojej rodziny. No bo proszę Państwa, no, pielęgniarki pracowały oczywiście oprócz tego pracy, każda z, każda z nich ma swoją rodzinę i swój dom. Czasami te godziny pracy były wydłużone ze względu na duże braki kadrowe pielęgniarek. W związku z tym no, były problemy ze zrobieniem tych zakupów. Początki były trudne i generalnie z, jeden ze sklepów sieciowych oczywiście przesłał nam taką informację, którą zamieściliśmy na naszej stronie, rozesłaliśmy tą informację, rozpowszechniliśmy tą informację, że mogą robić zakupy bez, oczywiście poza kolejnością. Okazało się, że później informacja zwrotna od naszych koleżanek była zupełnie inna, że, nie mo-, nie ma, że to jest nieprawdziwa informacja, niesprawdzona i że takiej możliwości nie ma. W związku z czym interweniowaliśmy akurat w tym zarządzie, w tym głównym tej akurat sieciowych i otrzymaliśmy informację, że no niestety możliwość jest, tylko samo społeczeństwo tej możliwości nie daje, czyli po prostu absolutnie nie ludzie, którzy akurat robili zakupy, nie wyrażali zgody, żeby pielęgniarka, czy pielęgniarz, czy ratownik, czy ktoś inny robił te zakupy poza kolejnością.
Czy pielęgniarki w hospicjum, a w domu pacjenta mają problem z pobieraniem materiałów do badań biologicznych, a także z ich transportem?
Tak, jest to problem od bardzo, od kilku lat właściwie poruszany. Cały czas borykamy się właśnie z tym momentem pobrania materiału biologicznego do badania i dostarczenia go do, do osoby zlecającej.
Mhm.
Tak, bo, bo tak właściwie pielęgniarka je, powinna czynnie wykonać pobranie, tak, tego materiału biologicznego. Natomiast mamy sytuację epidemiologiczną taką, jaką mamy, w związku z czym są wytyczne i pielęgniarki oczywiście stosują się do, do tych wytycznych, natomiast cały czas borykamy się z, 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 właśnie z tym dostarczeniem materiału, ponieważ, proszę Państwa, no pielęgniarka, nie każda pielęgniarka posiada samochód. Czasami pielęgniarki do pacjentów dochodzą pieszo, dojeżdżają rowerami. Są różne środki lokomocji. Ja, ja nie będę w tej chwili mówiła, czym się poruszają, ale generalnie są to różne środki lokomocji. W związku z czym my też obawiamy się i pielęgniarki obawiają się, jaka jest jakość tych badań od momentu pobrania do momentu dostarczenia. I to jest cały, to jest cały czas jak gdyby temat niewyjaśniony, w związku z czym przejęliśmy na siebie jak gdyby obowiązek wyjaśnienia właśnie tej sytuacji materiału pod względem jakościowym. Będziemy się zwracać do konsultantów krajowych w dziedzinie diagnostyki laboratoryjnej i w dziedzinie mikrobiologii, żeby dali nam argumenty, które w jakiś sposób pozwolą nam na uregulowanie tej sytuacji właśnie transportu i dowozu tych badań do lekarza, tak, bo lekarz jest osobą zlecającą i jak gdyby on tylko wydaje zlecenie, pielęgniarka ma pobrać, właśnie przewieźć, ale jeżeli ma na przykład kilku pacjentów po drodze, to ten czas od, od pobrania pierwszego badania do pobrania ostatniego i czas dostarczenia z pewnością się wydłuża i my obawiamy się o jakość tych badań.
Wiemy, że medyków we Francji spotkały nieprzyjemne sytuacje, sytuacje, na przykład wybijano im szyby w samochodach po to, żeby ukraść przedmioty medyczne. Po pierwsze, jak pani to skomentuje? Po drugie, czy w Polsce dochodzi do tego typu sytuacji?
Yy, oczywiście miałam przyjemność uczestniczenia w takiej telekonferencji dotyczącej właśnie bezpieczeństwa, bezpiecznych warunków pracy, czyli B H P. I mieliśmy możliwość wysłuchania pani fizjoterapeutki, która pracuje od wielu lat we Francji, i bo to akurat dotyczyła również hejtu w stosunku do, do osób wykonujących zawody medyczne i jak to się dzieje w poszczególnych krajach. Tutaj pani była z Francji, ja opowiadałam, jak to, jak to było w Polsce i podkreślała właśnie, że, że oczywiście w stosunku do medyków oprócz tego bicia brawo, powiedziała, że codziennie o godzinie siedemnastej Francuzi wychodzą i biją brawo wszystkim medykom na ich cześć, natomiast to jest jedna strona medalu, tak jak i u nas zresztą.
Natomiast właśnie oprócz tego pielęgniarki we Francji, te, które w domu, każda z nich ma na pulpicie samochodu taką tabliczkę informującą, że jest pielęgniarką, która udziela świadczeń w domu pacjenta i ta tabliczka upoważnia ich do parkowania na miejscach dla niepełnosprawnych, jeżeli na przykład, bo ja wiem, że we Francji jest ogromny problem, zresztą tak jak i chyba w większych, w większości miast w ogóle w tej chwili na świecie jest problem z parkowaniem samochodu oso- osobowego. Tabliczka upoważnia ich, żeby nie dostać oczywiście mandatu i to jest parkowanie za darmo. Tak, tak rząd francuski to prawnie uregulował. Natomiast no tak jak brakowało środków ochrony osobistej, jeśli chodzi o medyków, bali się tego wszystkiego, ponieważ to wszystko było nowe, nieznane i, i każdy się bał tego koronawirusa, w związku z czym dochodziło do ataków wybijania szyb, niszczenia mienia właśnie konkretnie on, ona zwracała uwagę na właśnie pielęgniarek, ponieważ jeżeli pielęgniarka, to znaczy, że na pewno ma maseczki ochronne, przyłbice, środki dezynfekcyjne, rękawice i to najczęściej, właśnie najczęściej padały ofiarą pielęgniarki, którym kradziono o właśnie nie dość, że niszczono mienie, to jeszcze kradziono najpotrzebniejsze rzeczy, które chroniły pielęgniarkę przed koronawirusem.
To bardzo przykra sytuacja, a natomiast społeczeństwo traktuje pielęgniarki jako źródło zakażenia i dlatego dochodzi do takich agresywnych zachowań. Jakie zatem działania zamierza podjąć Naczelna Rada Pielęgniarek i Położnych w najbliższym czasie, aby przeciwdziałać nienawiści?
Ja myślę, że jak tak analizowałam już informacje, bo pozwoliłam sobie też troszeczkę przygotować się do dzisiejszego spotkania i dzwoniłam do koleżanek przewodniczących w okręgowych izbach, że jak gdyby ten hejt może troszeczkę zmalał.
Mhm.
Z tego względu, że i my wszyscy przyzwyczailiśmy się koronawirusem i informacje też płynące od czy z Ministerstwa Zdrowia, czy od polityków, troszeczkę też jak gdyby no inaczej przedstawiają tą sytuację dotyczącą koronawirusa, choć no muszę powiedzieć, że bardzo niepokojące są informacje, które pojawiają się w mediach i statystyka, dane liczbowe, które w tej chwili podaje Ministerstwo Zdrowia, że w tej chwili już jest ponad czterysta zakażeń, w związku z czym znowu ta skala gdzieś tam się powiększa. Natomiast My apelowaliśmy do Ministerstwa Zdrowia, żeby może pokusiło się o utworzenie takich przepisów, które będą, które będą w jakiś sposób chroniły medyków przed tego typu atakami ze strony osób, bo no, trzeba powiedzieć, że jest to bardzo obciążający, stresujący, obciążający fizycznie i psychicznie zawód. Każdy zawód medyczny, niezależnie czy to jest lekarz, pielęgniarka, położna, ratownik, diagnosta laboratoryjny czy fizjoterapeuta, to naprawdę są to y, zawody bardzo obciążone psychicznie i fizycznie i w związku z czym jeszcze dodatkowo te ataki, które gdzieś tam słyszeliśmy, czy, czy też były upubliczniane w mediach, no dodatkowo potęgowały też tą frustrację, wypalenie zawodowe, więc my tutaj absolutnie podnosiliśmy, że powinno to też być jakoś uregulowane prawnie, że absolutnie nie można sobie pozwolić publicznie w jakiś sposób dyskredytować osoby, które wykonują takie zawody medyczne, a które działają na korzyść tego społeczeństwa, walcząc z koronawirusem.
Miejmy zatem nadzieję, że przepisy chroniące medyków przed atakującymi wejdą w życie. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę, a Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo serdecznie i pozdrawiam.